Witam bardzo serdecznie na kolejnej premierce, a bardziej wznowieniu Super linii. Tych poprzedniej edycji nie było u mnie już chyba od grudnia, także dawno ich nie drapałam. Poprosiłam sześć sztuk, trzy z początku paczki i trzy z, yy, z końca paczki. Tabela wygranych wygląda tak. Zasady są na pewno znane, tu wydrapujemy symbole, szukamy je tu. Pozioma linia daje wygraną przypisaną. No to ja zaczynam od jedynki. sześć sztuk to trzydzieści złotych wkład. I co tu powie jedyneczka? Tak, żeby nie przesuwać, ustawię to w ten sposób. I drapiemy. Szukam leżak i lody. Jest leżak, leżak i leżak i lody. Leżak. I to by było tyle. Jak coś zgubiłam, to znajdę. Warstwa bardzo fajna do drapania. Sakwa klucz. Jest kluczyk. Sakwy nie widzę. Księżyc i moneta. Jest moneta. Tu jest moneta. Rano wrzuciłam odcinek z zdrapkami urodzinowymi od siostry mojej Asi. Wynik przepiękny. Zapraszam do nadrobienia, kto nie widział. A premierka wpadnie później. Czapka i okularki. A kiedy wpadnie, to zależy, kiedy mi się uda to przesłać. <laughs> Diament i kości. <clears throat> Gdzieś widziałam kości i gdzieś widziałam diamenciki właśnie. <clears throat> Dobra. Tęcza i kwiatek. Popcorn i serce. Jest serduszko. Słońce, arbuz. Słońce jest. I tu są arbuzy. Parasol i korona.
Mm, tu były okularki, parasol i korona. Na pewno będę gubić, bo się spieszę, żeby to szybciutko nagrać, bo te będą odcinki teraz dłuższe dzisiejszej premierki. Rolki i ptaszek. Jest ptaszek, ptaszek, ptaszek. Dzwonek i słoń. Jest słoń, słoń. Dzwonka nie widzę, czyli jedynka jest pusta. Szybciutko lecimy do drugiej. Z numerem drugim. Ustawiam i szukamy. Słoń i klapki. No właśnie tam potrzebowałam klapki. To nie dali. Słonik i słonik. Teraz słoneczko i diament. Tu jest diament. Słoneczko i słoneczko. Piłka, serce. Piłeczka. Serduszko. Piłka, serce. I tu na dole już nie ma. Klucz arbuz. Tu jest arbuz. Klucza nie widzę. Tęcza podkowa. Tęcza. A nawet jak się coś zgubi, to potem są kontrolne. Także na spokojnie. Motyl i rolki. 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 Motyl. Rolki. Dalej kwiatek i biedronka. Biedronka na górze. Kwiatek. I tu kwiatek, i tu kwiatek. Czapka, sakwa. Jest czapka, czapka. Wiatrak i krabik. Tu jest krabik. Leżak kości. Kości, kości, leżak i kości. I ostatnie balony, rower. Balony, rower. Tu są balony. To był diamencik. Dobra, dwójeczka też pusta. No to trójka. <clears throat> I potem trzy ostatnie z paczki. Co na to trójeczka? Ptak i parasol. Ptak I ptak. Rolki i klapki. Kości, wiatrak. Tu są kości, tu wiatrak. Dobra. Krab i słoń. Krab, słoń. Na pewno ta zdrapka będzie się pojawiała często, bo ją lubię. W miksach. Balony i klucz. Tu jest kluczyk. Tu są balony. Piłka, popcorn i serce, diament. Jest diamencik, tu diamencik, tu serduszko, tu serduszko. Chciałam powiedzieć, że serduszka nie było. Gwiazdka, słońce. Słoneczko, gwiazdeczka. Tu jeszcze piłka, a motyl? Nie, motyl był w poprzedniej. Leżak i cytrynka. Nie ma. Tęcza, łódź. Jest łódź, tęcza i tu są łodzie. Ostatnie dwa, motyl, lody. No, ale linii nie ma. Trzy pierwsze są puste. No to teraz trzy ostatnie, numer czterdzieści osiem. Rower i tęcza. Tęcza. I tylko tęcza. Serce, motyl. I tu są motylki. Teraz czapka, korona. Korona, korona. Już po kilku sztukach to oczopląsu się dostaje. Biedronka i piłka.
Tu jeszcze serduszko. Dobra. Wiatrak i klucz. <clears throat> Jest klucz, jest wiatrak. I tu kluczyk. Moneta księżyc. Poprzednia edycja właśnie nie była za szczęśliwa. Ciekawe, jak to będzie z tą. Tu jeszcze tęcza. Moneta i księżyc. Więcej nie widzę. Łódź i lody. Łódź, lody. Tu jest łódka. Krab i dzwon. Tu jest dzwon. Tu jest krabik, tu krabik z dzwonkiem. Leżak, balony. Podkowa, diament. No i co? Te też puste? Popcorn, kości. Kości, kości, kości i kości. Ta też pusta. No, w marcu premiery dosyć się udawały. A w kwietniu co? Pierwsza premierka kwietniowa. Czyżby była pusta? Balony i biedronka. Balony. Wszystkim, którzy dzisiaj <clears throat> drapią, życzę dużo szczęścia. Moneta słoneczko. Moneta tu. Teraz cytryna popcorn. Tu są cytrynki. I tu jest popcorn. Gwiazda księżyc. Gwiazda, gwiazda. Pop, y, krab i parasol. Jest parasol. Tu parasol, tu. I tu krabik. Rower i ptaszek. Tu jest rower, tu rower. Tu są rowerki. Ptaszka nie widać. Okulary, dzwon. Jest dzwon. Okulary. <clears throat> Tu jeszcze były balony. Podkowa czapka. Mhm. Klapki i łódź. Tu jest łódź, łódź i tu klapeczki. Kwiatek i klucz. Kwiatek daje linię, to nie będzie premiera na pusto. Kwiatek i klucz to pewnie w tej ostatniej z paczki już nic nie będzie. Tak podejrzewam. I leżak i lody. Ale chociaż nie będzie pusto. Leżak i lody. No dobrze. Jest jedna linia, która daje aż pięć złotych. Kontrolne nie zmienili, są B B, czyli się zgadza. Pierwsza piąteczka wpadła i ostatnia z paczki numer pięćdziesiąt. Księżyc i piłka. Kolejne to wiatrak i popcorn. Ładna ma te, ładne kolorki ma ta zdrapeczka. Wiatrak i popcorn. Cytryna i rower. Jest rowerek. Tu są rowerki. A cytrynki nie znalazłam. Lody arbuz. Lody, lody. I tu arbuz. Diament i czapka. O, jest linia. No to w tej zdrapce to się nie spodziewałam, że obok siebie coś będzie. Czapka i diament. Tu jest diament, tu jest czapka. Serce, balony. Baloniki. Łódź i sakwa. Sakiewka. Sakwa. Rolki i moneta. Rolki. Moneta. Dobra. Teraz dzwonek i gwiazda.
Gwiazdeczki i dzwonek. Motyl i słoń. Słoń, motyl, motyl i motyl. <clears throat> Tęcza i ptaszek. I to mi nic już więcej nie daje. Jest linia, która daje również piąteczkę. Kontrolne B B potwierdzają, a więc na trzydzieści złotych udało mi się wydrapać w numerze czterdzieści dziewięć i pięćdziesiąt po zwrociku. Także dobre i to, bo myślałam, że będzie na zero. Początek był kiepski, na koniec padły wygrane. Bardzo Wam dziękuję za obecność na odcinku. Wcześniej wrzuciłam odcinek z rekordem w zdrapce, którą otrzymałam od siostry. Jeszcze raz Asi bardzo dziękuję za przybycie, za prezent <laughs> i wszystkim, którzy u mnie byli, przybyli, moje siostrzyczki, mój braciszek. Oczywiście jutro będzie odcinek ze zdrapkami od brata. Także zachęcam, zapraszam do oglądania. Dzisiaj wszystkim życzę dużo, dużo szczęścia. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pa!